Hej, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie próba wejścia tam, czyli na mnicha. W tym miejscu kończymy przejście żółtym szlakiem. Przy drogowskazie wbijamy jeszcze na chwilę na czerwony. Nim przejdziemy z dwieście metrów i zaraz potem schodzimy ze szlaku. Zejście ze szlaku jest tu. Nam byłoby dalej na wrota, a tu jest na mnicha. Łatwa ścieżka, wyraźna. W sumie do mnicha można dojść na parę różnych sposobów. Zaraz będą jakieś skróty nawet. Kopczyki są nawet tutaj na podejściu pod mnicha. Ale orientacja jest łatwa. To jedna opcja, tu druga. Troszkę oblodzeń. Mnich jest już tam, a na mnichu aktualnie jakaś para. Tu przeważnie jest masa ludzi, ale dziś jest taka pogoda średnia, dość zimno, więc mamy nadzieję, że tłumów nie będzie. To jakiś bardziej płaski kawałek, a potem będzie gdzieś tam. Stawy już zamarznięte. Dróg na mnicha nie brakuje. My dzisiaj idziemy tą najprostszą, wycenioną za dwa albo dwa plus, zależnie od wersji. Trochę oblodzeń. E, spoko jest. Damy radę. Do mnicha coraz bliżej.
Robak się łączy z płytą.
Mijamy mnicha. Idziemy jeszcze gdzieś tam. I tam będziemy wchodzić na drogę przez płytę. Tam jest zadni mnich. Tam jest ciemnosmreczyńska grań, którą żeśmy robili dokładnie tydzień temu. To jest Cubryna i Mięgusze. A my idziemy jeszcze kawałek tutaj.
Tam jest szczyt. Stąd to się już w sumie nie wydaje tak daleko. Na pewno dobra wiadomość jest taka, że nie ma tu tłoku. W poprzedni weekend było kilka, kilkanaście zespołów, więc pewnie byśmy stali w kolejce, może byli poganiani. A tak to sobie dzisiaj na spokojnie zrobimy tą drogę. Tutaj dotarliśmy prawie do uskoku nad Mnichowym Żlebem. Ja jeszcze podejdę kawałek, pokażę go. O, tu jest właśnie uskok przy Mnichowym Żlebie, a my w tamtą stronę. Ok, odbijamy w kierunku Mnicha. Dochodzimy do pierwszych trudności i tam będziemy zakładać sprzęt. A, tu taka ścieżka była. Trwają przygotowania szpeju.
Wiesz co, co ja mam do jedzenia? Ja...
Trzeba by się tu wbić do góry teraz.
Tylko nie uciekaj za bardzo, nie?
Marek, tam nie ma gdzie uciec. Lina tu. Tam nie ma gdzie spać. Na spokojnie. Okej. Zabieram linę. Idę jeszcze kawałek dalej. I jak dojdziesz, to ja przebieram buty. O, tu jest stan pośredni. Jest sucho, więc powinno się jeszcze ten kawałek przejść spokojnie. A tu też jest, widzisz, tu jest speed po prawej.
Tak, tak. Jak tam, Michał?
No spoko.
A,
Plecak ciąży.
no to mamy ringa. Tu w prawo, nie? Zobaczyć.
Właśnie, że tu jest łatwe do przejścia.
Tu jak już idziesz sam, to wybadaj, zobacz czy to...
Tak. Tu przejdziesz bez problemu. Marek chyba tu.
Ja ci muszę wydać te linii.
Spoko, ja wezmę. No i tu zaraz zaczniemy wyciąg. Pierwsze trudne miejsce na drodze. Tak.
Dwa, dwa, dwa.
Jak najbardziej górny, dolny. Dobra. Jest okej.
Możesz iść.
Jej. Plecak ciąży już. A to jest to trudne miejsce, co mówił Dawid. A tu.
Albo powinienem podejść wyżej, cię przeasekurować wyżej. Gotowe?
I co teraz?
Po prostu musisz się wyprostować tą rękę.
O, dobra.
I teraz sobie możesz prawą rękę zapilnować barierę.
Nie, tu już jest, tu już jest bardzo spoko.
Aha, bo ty idziesz trochę inaczej.
Dobra. Pierwsze najgorsze. Teraz tam do góry. A, tu jest hak, to ja założę przy haku. Daj troszkę luzu. Dobra, idę dalej. Dobra.
Bo tam, wiesz, czujnie patrz na ringi, wiesz, żeby coś założyć, nie?
No.
I kontroluj linię, żeby się nie zacinało.
Tu jest friend jakiś zrobiony.
To możesz pinkę od razu walnąć niego.
Mm. On jest taki jakby troszkę zniszczony.
Mhm.
Dobra, ci już zjeżdżają ze szczytu. Tak. Czy to nie jest ciężkie, tylko psycha musi puścić.
Puściła.
Jak jesteś przy kurczu kolana, w zgięciu stawie, to ona ci podłazi.
Tak. Dobra, tu jest ten... A, to jest ten trawers niby ciężki, to nie jest ciężki. Idę dalej, dokładam tam.
Tu mogłeś jeszcze w sumie to dołożyć, ale dobrze jest. Okej, nie ma co już gadać o tym szczególe.
To tylko będziesz to będzie ci tak do wyjścia strzała.
Pamiętaj, żeby tam dawać długie jak coś, wiesz?
Tak.
Plecy do tyłu.
Chyba że cię tu wybrać, Marek.
Proszę?
Chyba że cię tu wybrać.
Wjeżdżaj sobie tak jak zjeżdżasz. Tu podejdziesz trzy metry, tu
A, i z góry. Dobra, dzięki.
odchylamy się i jedziemy. Nie idź na prawo, nie idź na prawo, prosto. No to się odchyl, nie trzymaj tak. Od, odchyl się, bo ja cię nawet nie widzę. Odchyl się mocno. Odchyl się.
A, tu jest.
Daj ręce do góry na obydwie.
Jedna.
Obydwie, dawaj. Dawaj.
To co tu trzeba?
Wyciąg prowadzi Marek.
Tu trzeba na półę wejść?
Na półę wejść, oczywiście. I tam zaraz za wierzchołek zawijasz. O, minus za styl na kolanie.
<laughs> Ty miałeś jeszcze gorzej?
Tam na początku?
Tak.
To ja powinienem dostać zero za styl na...
Tam się zakleszczyłem.
<laughs>
A, tu jest, dobra, płytka.
Marek jest już na szczycie, wybiera linę. Za dwie trzy minuty pewnie ja pójdę.
Mam odcinkę, nie?
Dobra, widzę przelot. O, mnich.
Cześć.
Dzień dobry.
A wpisik jest?
Wow.
Może sobie, Michał, przejść od razu auto założyć tam. Myślę, że będzie ci wygodniej.
Dobra, jesteśmy już na mnichu. Mamy farta, że tu jesteśmy sami. Tam jest Mięgusz, Cubryna, zadni mnich,
Pozdrowionka z Micha. Uuu.
ciemnosmreczyńska grań, szpiglasowa grań. To jest kamera Marka, to jest Marek, to jest <laughs> auto Marka.
I to jest moje auto. Autoasekuracja. Innego nie mam.
Tam mamy miedziane, opalony, morskie oko, czarny staw. Tam też są fajne widoki. Lodowy, kołowy, Tatry Bielskie, Niżnie Rysy, Rysy, Wysoka, Mięgusz Czarny, Wielki, Cubryna. A w tą stronę się zjeżdża.
Dobra, zejdę teraz niżej, Michał.
Dobra, obciążam, jest ok. Jadę.
Okej. Patrz, żeby lina się nie zacinała.
Lina idzie bardzo fajnie. Chyba tam żeśmy powinni iść.
A, no tak. Bo tu zjazdy robili.
Trzymasz go?
Tak, tak, solidnie.
Dobra, to ja
A dłuższe kończyny to jednak jest ten komfort, tak.
pomagam. Tak nie jestem teraz pewny, czy na pewno tędy żeśmy szli.
Ja też nie wiem, tak. Ta droga taka.
Aha, bo myśmy tędy wbijali przecież. Tędy co oni idą?
Znaczy na początku pokaż. Jak ja popatrzę.
Tak, no bo pamię pamiętam tą. I ten trawersik wąski.
Pokaż mi.
Tędy, tak, tak, pamiętam to miejsce.
Tak, to tędy. A, no tak, bo my tu zaczęliśmy.
Tak, no i potem już się kończą jakiekolwiek takie miejsca, gdzie rękami trzeba coś robić.
Wiesz co, może trochę chyba. Albo sięgnę, sięgnę.
Marek, ja zawsze wchodzę spod mnicha inną drogą niż tam wchodzę, to jest standard. Ja, ja nie potrafię powtórzyć wariantu wejściowego. Tu jest tyle tych różnych ścieżek, że zawsze jest inaczej. Powoli kończymy zejście do doliny za mnichem. Sam mnich zostaje za nami. Bardzo fajna góra, chociaż nie taka banalna. Ta droga jest niby za dwa, ale to pierwsze miejsce to potrafi dać w kość. Okej, jest czerwony szlak. Tam jest mnich. Nam zostało pewnie z pół godziny zejścia do Morskiego Oka, ale to już nie ma sensu tego nagrywać, więc tu się pożegnamy. I co? Do następnej akcji. Cześć!